No cześć, witam. Maciek z tej strony, Ki Soo Yeung Seat Arona F R Sapphire Blue. Dzisiaj zakodujemy jedną rzecz. Mały, może nawet nieznaczący dla wielu osób bajer. Mm, a konkretnie chodzi o to, że gdy otwieramy bagażnik, klapę bagażnika, no to zapala nam się jednocześnie oświetlenie wewnętrzne. Ja teraz, jak widzicie, tam z tyłu jest klapa otworzona. Ja ją teraz zamknę, co prawda mam elektryczną. Tam jest podświetlenie teraz. Normalnie jakbyśmy to ręką zamknęli, no to w momencie zamknięcia gaśnie nam również światło. A chodzi o to, żeby przy otwieraniu klapy bagażnika nie zapalało nam się świat-, oświetlenie we wnętrzu. Może to mieć wpływ na przykład na oszczędność baterii, akumulatora. Może też mieć wpływ na to, że jeżeli mamy na przykład pasażerów, którzy z nami podróżują, małe dzieci, nie chcemy, żeby po prostu oświetlenie było we wnętrzu. W tym celu potrzebujemy urządzeń O B D jedenaście. Tutaj mam już włączone na telefonie. Samochód jest na zapłonie, zaciągnięty ręczny oraz maska w pozycji otwartej. Wchodzimy w jednostki sterujące. Tutaj mam wersję po angielsku. Wchodzimy w moduł zero dziewięć centralnej elektryki. Następnie przechodzimy do adaptacji i tutaj wpiszemy sobie interior, czyli wnętrze. Interior Lighting. Mamy Interior Lighting i mamy dwie opcje. Jakich żarówek używa ten system? Zwykłych sodowych żarówek trzynaście i pół wolta oraz jest informacja Innenlicht bei offenen Heckdeckel einschalten i jest na active. Jeżeli damy na nieaktywne, klikniemy, przepiszemy login, który nam się tu podświetla. Mamy adaptację przyjętą. To dotyczy samochodów na platformie M Q B A zero, czyli będzie działać w Volkswagenie T-Crossie, w Skodzie Kamiq, w Seacie Ibiza, w Skodzie Fabii. Jeżeli chcecie do innych platform, to dajcie znać, też Wam podam takie kodowanie i jak będzie ktoś przyjazdem skanować u mnie auto, to zrobię taki filmik. Ok, odkładamy telefon. No i tak jak widzicie, klapa jest zamknięta. Otwieramy i zobaczymy, czy się zapali.
Już kodowanie jest przyjęte, yy, oświetlenie się nie zapala. Natomiast po otworzeniu drzwi oczywiście ono się zapala, bo to tak działa. No i tutaj mamy światło, wiadomo, wiadomka jest. No i po zamknięciu e, tu wewnątrz nam gaśnie, a je, dopóty, dopóki są otwarte drzwi, to tutaj nam nie zgaśnie. To na tyle dzisiaj. Lajka, suba i pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.